Serwus i to będzie dobry wszystkim bardzo gorący, bardzo serdecznie, ja jestem Milky, to kolejny odcinek na moim kanale i w dzisiejszym odcinku jesteśmy, kurczę, impostorami. No nie no, powiem wam, że stres, słuchajcie, stres przede wszystkim, kurde, mam źle, że źle jakoś ustawioną kamerkę, nie wiem, co się tutaj dzieje. W każdym razie, yy, no kurde, mamy problem, okej, tutaj sobie jest Justa, no i co mogę zrobić? W sumie nie wiem, kurde, najgorzej, jak ja nie lubię, słuchajcie, takich e, akcji, no, no po prostu to jest straszne, to jest przestraszne, ja nie lubię być impostorem, zostawcie koniecznie łapkę, subskrypcję, wiadomo. E, no i co? I my tutaj będziemy coś próbować oczywiście zrobić, możemy coś sobie sabotować. Dajmy na to, że... Okej, i komunikację. I sobie tam zamkniemy drzwi. Taki, słuchajcie, prank mini. E, pójdziemy sobie teraz tędy. Kurde, jak tutaj się przechodzi, ten elektryk to jest, to jest tu taki przerąbany, że to jest niemożliwe. Oni niech sobie tutaj ogarniają. Okej, widzę, że, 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 że jest, je, że, że naprawdę... Dobra, okej, okej, okej. Szybko, szybko. Okej, jedziemy tutaj. Dobra, tu jest nasz ten. Y, to jest chyba ziomeczek nasz. Tak mi się wydaje, niebieski. Nie wiem, czy on jest dobry, czy nie. Y, ale w ogóle cze, czemu oni tego nie naprawiają? Co to ma znaczyć? O dobra, teraz dopiero przyszli naprawić. Dobra, jest naprawione, więc wiecie, musiałam tutaj się przyjść pokazać, żeby na pewno wiedział, no wiesz, no musiałam tutaj pokazać, że no, że ja tutaj się przejmuję tym wszystkim i tak dalej. Dobra, w każdym razie, tutaj mamy czerwonego i tego czerwonego możemy zaraz sobie zabić, tylko że oczywiście to nie może być zrobione w taki sposób, wiecie. Taki, że sobie zabijemy, tylko musimy to zrobić sposobem. Okej, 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 tu jest czerwony, kurde, no ja bym, powiem wam, że ja bym go zabiła chętnie, ale się troszeczkę boję. Okej. Okej, pięknie, pięknie, widzowie, to było piękne, okej. Elektryk, piszemy ładnie. Ehm, okej. Okej. Eee, elektryk, elektryk. No i co teraz? I, i teraz już <laughs> nie mamy nic co, za bardzo co zrobić. Nie wiem, czy cokolwiek ktoś napisze. E, mam nadzieję, że tak. Czemu nikt nic nie pisze? Okej, showers. Okej, ktoś był pod prysznicami. Niebieski, znaczy granat jest moim drugim impostorem, więc dobrze wiedzieć. A czemu nie zabijała? Już dwie osoby zabiłam, kurde, a on ani jednej tutaj. Także no impostor tutaj mało działa ten drugi, ale dobra, mam nadzieję, że coś się zmieni. Eee, skip, nikogo nie widziałam. Okej, tak napiszemy. I sobie ładnie zeskipujemy, no bo nie ma co, no kurczę, to i tak nikt nie chce, gdzie kto był i kill od razu, był kill i od razu zgłoszone ciało. O nie, o nie, niedobrze, Lolo tutaj podejrzewa. Najgorzej, mamy przerąbane, on to zauważył. O ja cię kręcę. Ale mamy przerąbane, widzowie, w takim razie. W takim razie musimy Lolo tutaj wyeliminować. Mam nadzieję, że nikt nie przeczytał tego, co on napisał i słuchajcie, jazda teraz na Lolo, bo on tutaj nas... On, to on, on... Nie, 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 to jest chyba czarnym. Dobra, musimy teraz poszukać gdzieś czarnego. Nie wiem, jak to jeszcze zrobię. Ale musimy to zrobić, widzowie. Okej, tutaj jest pomarańczowy. Musimy znaleźć Lolo. Bez kitu, słuchajcie. Ja go idę szukać, bo kurde, musimy go, musimy go po prostu zabić, bo kurde, on nam tutaj popsuje nasz, nasze plany, słuchajcie, yy, impostorskie. Także jak go tylko znajdę, to od razu światła czy coś się ogarnie i jazda z tematem. Możemy też zrobić tak, że na przykład wyrobić drugiego impostora. To by było niemiłe bardzo, ale ten... Iku.
Co? Tam jest ciało, ja go nie zauważyłam. Jaki totalny kozak, to było po prostu niemożliwe. Nie da, jakby nie da, nie, to ciało jest jakby, wiecie, nie do, nie do zauważenia. Kurde, ja bym zabiła tego czarnego, tylko ja go nigdzie nie widzę. Dobra, już wyłączmy sobie światła w elektryku. No i ten czarny, no przydałoby się go, kurde, zabić. Tylko że jak mówię, no, ja go nigdzie tutaj... Dobra, nie widzę. Lecimy w dół. Yy, I szybka akcja, sytuacja tutaj, słuchajcie, uciekamy i fioletowe, słuchajcie, jest zgłoszone ciało. Okej, problem mamy z czarnym, on jeszcze żyje, kurde, musimy jakoś go ogarnąć, ale przynajmniej cztery osoby aż nie żyją, także spoko. Dobra. I to zgłosił ciało, jeszcze to było takie kurde ten, czyli to jest po lewej stronie, on było tak, tak schowane totalnie, że to jest niemożliwe. Okej, możemy zapytać się kogoś, gdzie kto był na przykład. Na przykład pomarańczowy, no nie wiem, kurde. Hmm, nie wiem kogo wrobić za bardzo. Bo tak to zielonego wrobili, ale teraz tak ciężko mogę. Jak on zgłosił ciało, wiecie o co chodzi? Nie wiem w sumie, podejrzenia? Mm, chyba nie, okej. Eee, poza tym, że... E, no nie no, żółty nie żyje. Ja troszkę Milki. Oj, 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 oj. Yy, ale nie wiem. No, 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 no dobrze mówi. No, no, bardzo dobrze mówi, ale dobra, mam nadzieję, że nikt nie, nie jakby wiecie, się nie skapnie i... Okej, zeskipują. Dobra, świetnie, jak dobrze, że ludzie skipują. Bo inaczej to byłby giga problemusik. Problemusik. Okej, dwie osoby wystarczy, że zabijemy i wygraliśmy na rękę, także trzymajcie kciuki, mam nadzieję, że to się nam uda. Także chwila prawdy, widzowie, chwila kurczę prawdy. E, no to tak, gdzie byśmy mogli pójść? Hmm, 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 hmm. Okej, tu jest Justa. Dobra, za siedem sekund będziemy mogli zabijać. Mamy tutaj zielonego. Yy, zamykamy drzwi i komunikację walimy. Nie wiem, czy to się drzwi się zamykają w momencie, kiedy ja robię komunikację, czy nie. Ale okej. To jest nawet nieistotne. Dobra, czy jest osoba jakaś klucz? Myślałam, że tutaj będzie ktoś. Będziemy mogli ją zabić, tak wiecie o co chodzi. Takiego pranka zrobić, baby. Znowu możemy zgłaszać ciało? Dobra, już myślałam. Okej, robimy to w ten sposób. I jeszcze jedna osoba teraz nam została, słuchajcie. Jedna, jedyna osoba. Kurde, zgłosił ciało. Ja miałam nadzieję, że to się uda w jakiś sposób. Okej, Justa zgłosiła. O, że ona tego nie widziała. O nie, ona mogła to widzieć po drugiej stronie. Ja się nie przypatrzyłam tak za bardzo, ale dobra, zobaczymy. Co ona napisze. O kurcze, o kurcze, o kurcze, o kurcze. Wygraliśmy, bo jednak jakaś osoba opuściła grę. No nie, w taki smutny sposób, najgorzej. Najgorzej, to jest takie przykre, jak wygrywamy, tak sobie ja w ogóle wygrać, wiecie, normalnie zabić i tak dalej, niż ten. Wygrać, bo wygrać. No dobra, fajnie, słuchajcie, wygraliśmy na rękę, z tego się cieszę bardzo z tymi crewmate'ami, także nie będzie już teraz tak łatwo jak wcześniej.
Bo bycie crewmate'em jest trudne. Tak uważam. Dobra, więc tak, robimy sobie oczywiście kabelki. Eee, pójdźmy sobie, nie wiem w sumie gdzie za bardzo. Może na dół, tutaj do elektryka. Okej, come on. Wyłączmy sobie w ogóle to. Widzę, że tutaj mamy jakieś zadania do zrobienia, także je robimy. Okej, widzę, że tam ktoś jest w ogóle na dole, mam nadzieję, że mnie nie zabije. Okej, niebieski tutaj też jest. Niebieski i brązowy. Dobrze. Okej, jest tutaj porobione wszystko i teraz światełka. Dobrze, dobrze. Mam nadzieję, że ktoś to ogarnie. Oj, proszę. Uuu, uu, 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 to było ciało gdzieś do zgłoszenia. Brązowy chyba to był, to był chyba brązowy. Eee, chyba brąz na eee, oczach. Albo zielony. Albo zielony, bo wbiłam e, i w Cargo Bayu e, brąz i zielony nad ciałem. Więc najpierw może brązowy. Okej. Dobra, piszą też, że brązowy. <laughs> Ja nie mogę. Także ja głosuję na brązowego, bo wydaje mi się, że to był nad tym ciałem. I zielony też jest troszeczkę podejrzany, bo on w sumie nie zgłosił tego ciała, mógł nie widzieć. Także zaraz zobaczymy. Zaraz to się wszystko okaże. Dobra. Mm, no. <laughs> Well. Okej. No i co? I co? I co? I co? Jest, słuchajcie, poleciały pięć głosów na yy, brązowego, więc słuchajcie, szybka akcja, to była szybka akcja. Ogarnę, udało się nam ogarnąć, oby był. Uuu, czyli zielony będzie? Oj, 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 no to jest problem, powiem wam, no jest spory problem. Bo ja byłam pewna, że to będzie on. Teraz to w takim razie zielony jest podejrzany chyba najbardziej, tak mi się wydaje, ale nie wiem w sumie. Okej, widzę, że jest w komunikacji problem, ale tutaj lecą już naprawić, więc zaraz, słuchajcie, wszystko się ogarnie. Także nie powinno być tragedii. No come on, dobra, super. Okej, czemu tutaj nic tego nie, nikt tego nie robi? Okay. Już? Tak, no dobra, słuchajcie, ja po prostu nie wiem w ogóle grać w to. Dobra, nieważne. Mm, robimy sobie tutaj zadanka. Szybka akcja, sytuacja. Tak i tak. Dobra. Idziemy na samym dole jeszcze jakieś zadanie. Dobra, no to tam pójdziemy. Mamy w kuchni coś? Nie mamy, ale mamy na dole, okej, jest czarny. Także szybka akcja. Robimy tutaj, słuchajcie, tego, to zadanie. No come on, gdzie tu jest jakiś dobry zasięg? O, perfekt, tutaj jest dobrze. Wspaniale, bierzemy sobie ten telefonik, obyśmy skończyli. Dobra, super. Cieszę się bardzo. I teraz mamy na samej górze, tam chyba z tym szmaragdem samym takie zadanko, także możemy tam sobie pójść w sumie i zrobić to zadanie. Więc lecimy, myjemy, pięknie, niech to błyszczy nam, superancko. Dobra, no ej, już, już, dobra. I mamy w meeting roomie, dobra, no to tam pójdziemy jeszcze w ubikacjach, także tam też zaraz sobie skoczymy. W takim wypadku, dobrze, lecimy yy, i piszemy kodzik trzy dwa pięć sześćdziesiąt siedem, ok. Pięknie, widzowie, pięknie, pięknie, pięknie. I lecimy teraz w dół. I lecimy w prawo. Dobra, słuchajcie, zaraz zrobimy wszystkie zadania, więc bardzo fajnie. Cieszy mnie to niezmiernie, naprawdę. Także jazda z tematem. Aha, tutaj mamy jeszcze to. No to w takim razie zróbmy. I mam nadzieję, że to jest ostatnie zadanie. O, widzę, że chyba światło albo coś, jakiś problem po prostu jest. Ta i ostatnie zadanie. A, albo to jest komunikacja, nie widzimy jeszcze zadań moich, naszych. Sprawdzimy, czy nie mamy czasem żadnych zadań. W tych Ubication, ale nie. Dobra, to stąd wychodził żółty chyba, ale tu nie ma żadnego ciała, więc spoko. Jest dobrze, jest dobrze, jest... Okej, kto nie żyje? Nie żyje czarny. Mhm, czyli trzeba szukać, słuchajcie, jakiegoś ciałka. Dobrze, no to szukamy, widzowie, w takim razie. Czy my mamy jeszcze zadanie? Mamy w meeting roomie, kurde. No dobra, no to pójdziemy, skoczymy do meeting rooma, ale to nam później. Bo nie chcę mi się tam teraz iść za bardzo. Musimy znaleźć cza- ciało czarnego. Dobra, może tutaj będzie na przykład, zobaczymy zaraz. Halo? Nie, tutaj nie ma nic, nie ma nic, słuchajcie, nie ma nic, czysto. A to co jest? Okej, nie wiedziałam, że to jest takie coś, fajnie wiedzieć. Co jest? Jak to się w ogóle potegowało wszystko, dobra. Masakra, ciężko ogarnąć takie coś. Dobra, ee, Cargo Bay. Cargo Bay, czyli po prawej stronie. Zielony był na kamerach. Nie żyje czarny, brązowy i biały. No niedobrze. Eee, Imo, zielony, sus. Bo w poprzedniej rundce jakby się tak zachował, wiecie, że nie zgłosił tego ciała. Więc ja bym chyba zaryzykowała i na niego zagłosowała. Najwyżej przegramy, wiadomo. Wydaje mi się, że to jest zielony, więc ja głosuję na zielonego. Ja głosuję na zielonego, może uda się, może nie, zobaczymy, ale tak mi się wydaje, że on jest troszeczkę podejrzany. O, ale tutaj dużo poleciało głosu, jakby po prostu w poprzedniej rundzie był taki, wiecie, że, że, że nie zgłosił tego ciała. Yeah, dobra, wygramy to, widzowie, jesteśmy mistrzami w tym po prostu. Ekstra, ekstra. Lecimy teraz, tak jak mówię, do meeting rooma, bo musimy zrobić tutaj ostatnie zadanie, także robimy je. Fajnie, że nam to się udało, mega się cieszę, bo mamy przynajmniej teraz, wiecie, więcej czasu. Kurde, tylko że taski będą się zmniejszyły, czy co? Okej, żółty i czerwony są tam. Lecimy i zobaczymy, czy żyją wszyscy. Okej, żyją wszyscy, dobra. Już myślałam, że może być jakiś problem, ale nie. Wszyscy żyją, wszyscy mają się dobrze. Czerwony sobie tutaj lata, okej. Proszę mnie zostawić, panie czerwony. Ja mam wrażenie, że mnie, kurde, jakoś w jakiś sposób śledzi. Okej, pomarańczowy stąd sobie wychodzi. Czy tutaj będzie jakieś ciałko? Nie ma nikogo. Uuu, proszę mnie zostawić, pomarańczowy. Kurde, to było podejrzane trochę. E, polećmy sobie może... Czekajcie. No co jest? Czemu mnie tak gonią? Dobra, wszyscy jakby, no, żyją. Jeszcze.
Okej, okej. Jest, mamy pomarańczowego, pomarańczowy, yy, pomarańczowy, czerwony, fiolet, czyli żółty i niebieski. Słuchajcie, gdzieś są. Żółty i niebieski gdzieś są indziej. Czyli, dobra, no dobra, dobrze wiedzieć, dobrze wiedzieć. Eee, może pójdźmy na kamery, nie wiem w sumie co tam może być, ale możemy tam iść. I tam coś może być. Jeszcze ani razu nigdy nic nie widziałam na kamerach. Ogólnie tutaj są wszyscy poza żółtym i niebieskim, więc według mnie albo żółty, albo niebieski tutaj może być impostorem, bo mogą się zabić po prostu w pewnym momencie. Zaraz to się okaże. Zaraz ogarniemy. Tu jest ze mną pomarańczowy. Okej, cały czas żyją żółty i niebieski. To jest niemożliwe aż. Kurde, kurde. Hmm. hmm, hmm, hmm. Okej, widzę, że światła teraz poszły. Także idziemy szybciutko je ogarnąć. Hop, hop, hop. No, co to jest za przeszkadzanie? Dobra, tu jest... Jest żółty w końcu, jest żółty. Czerwony, fiolet. Nie ma pomarańczowego, który przez cały czas ze mną był wcześniej. Eee, I nie ma niebieskiego. Ja w ogóle tego niebieskiego nigdzie nie widziałam. Nie wiem, co jest z tym niebieskim nie tak. Ale już, o, jest pomarańczowy, dobra. Czerwony gdzieś się... Czerwony jest. Kurde, nie wiem, powiem wam, że nie mam pojęcia. Musimy sobie teraz pootwierać oczywiście ten. Wszystkie drzwiczki. No ciała żadnego nie znajdziemy, co nie? To jest wiadome. Okej, widzę, że teraz trzeba polecieć szybko tam. Lecimy w dół, dobra, hop. Ty... I tak nie zdążymy. Okej, osiem, jeden, sześć... Nie! sześć... Oh. Ja, co jest ze mną? osiem... Dobra, i, dobra, nieważne, że, że to już jest ogarnięte, nie wiem, co jest ze mną i tak. Więc tak, pomarańczowy i czerwony byli ze mną na sto procent. Pomarańcz i czerwony. Dobra, pójdźmy sobie do elektryka. Lecimy teraz tutaj zobaczyć, czy wszyscy są żywi. No wszyscy są żywi cały czas. No jakim cudem, kurde, ja bym chciała wiedzieć, kto jest tym e, impostorem. Niech on zabija coś tutaj. Czemu on nie zabija? O, o, o. O, o, o. Widzę, że jakiś problem tutaj był i ktoś nas zamknął. Nie wiem, w sumie możemy to wszystko tworzyć, ale nie wiem, jaki jest tego sens. Jakby tak posprawdzam. Emergency meeting żółty zgłosił. No dobra, zaraz okażę, okaże się wszystko. Co ma tutaj żółty do powiedzenia? Narcix. Czemu? No. <laughs> Co? Czy ona się przyznała do winy właśnie? Czemu? Że co? Narcix, ja nie mogę. Jak to się stało, że oni wiedzą o tym? Czyżby gdzieś węd był albo coś?
Wszyscy żyją. Więc nie wiem, co się stało. No ale dobra, skoro Narcix, no to głosujemy na Narcix w takim razie. I chyba będzie koniec odcinka. Trochę długi ten odcinek wyszedł. Nie wiedziałam w sumie, że aż taki długi wyjdzie, ale w sumie to spoko. Mm, więc kończymy w takim razie. Dzięki serdeczne za to, że byliście do końca. Widzimy się jutro o piętnastej trzydzieści oraz osiemnastej trzydzieści jeszcze dzisiaj na moim głównym kanale, także wbijajcie koniecznie. Poczekamy sobie jeszcze, aż wszyscy zagłosują i zobaczymy, czy faktycznie, słuchajcie, Narcix jest y, impostorem. Jeżeli tak, to będziemy szczęśliwi, jeżeli nie, to troszeczkę przykro. Y, ale zapraszam też do mojego sklepu. Y, pierwszy link w opisie to jest, także wbijajcie koniecznie. Okej, jest dużo głosów na Narcix, także teraz się wszystko okaże. Uwaga, uwaga. Czy wygraliśmy, czy nie? <laughs> Oby tak, oby tak, słuchajcie. I teraz się wszystko okaże. Spa- <coughs> Co? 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 Jakim cudem? Ja już taka zadowolona. A tu takie buty. Ja pierniczę, widzowie, to będzie jakiś najdłuższy odcinek na świecie po prostu. Znowu emergency meeting jest. Co tu się w ogóle dzieje? Co to miało być? Jump set. Jump set. Skąd wiesz? Ja już nie ufam tym widzom. Jakby oni zgłaszają sobie... No co? Czemu no? No, no, że no. Dobra. Yy, czemu akurat granat? Wcześniej też, że fiolet i, i nie był fiolet. Yy, róbcie, róbcie taski, to wygramy. A nie obwiniajcie bez powodów i dowodów w sumie. Ale dobra, ja skipuję. Okej. Dobrze, dobra. Mogłam sobie zagłosować na pomarańczowego, już nieważne. Jakby, nie wiem, nie podoba mi się to, bo kurde, no tutaj nie, nie, niezbyt wiemy, co nie? Jakby tu jest drugi raz taka sytuacja i tak po prostu bez dowodów żadnych, po prostu jakiś tam nick se podasz i, i tyle. A to tak nie działa. To tak kurde nie działa jednak. Dobra, więc no nie wiem w sumie co za bardzo zrobić. Na pewno ktoś z nich jest impostorem. Ale kto? Nie mam pojęcia bladego, no niestety. Niech impostor zabija po prostu i będzie święty spokój. I cool opcja, to jest do wygrania wszystko. I to tak bardzo, bardzo do wygrania. Okej, tutaj czerwony jest, widzę, że tu są problemy. Także lecimy zapobiec problemom. No i czerwony. Mówiłam, wiedziałam, wiedziałam, że tak będzie. Dobra, dzięki serdeczne za oglądanie, kończymy dwudziestominutowy odcinek prawie. Dosyć długi, ale dzięki za oglądanie, widzimy się później, trzymajcie się ciepło i papa, miłego dnia albo wieczoru. Zobaczymy się o osiemnastej trzydzieści na głównym kanale. Hejka!